Wszystkich bardzo serdecznie. Seria Ludzie Boty. Troszeczkę rozrywkowo. Słuchajcie, em, wady ludzi, no bo tak jak skupiałem się na początku na, można, można powiedzieć w cudzysłowie, wadach botów, to wada ludzi. Słuchajcie, mm, tam obroni, ale to będzie związek z tym właśnie pacyfizmem. Słuchajcie, my ludzie mamy taką wadę mm, wrodzoną, że nie jesteśmy w stanie skrzywdzić bota. To znaczy nie jesteśmy w stanie, powtarzam wam, nie, bot nas może skrzywdzić, ale nie my bota. Jest to, jest to wada. Oczywiście nie dotyczy yy, wojny, działań wojennych, gdzie, gdzie jesteśmy na przykład yy, na polu bitwy. To w ogóle zmienia postać rzeczy. Ale to mówiłem w poprzednim filmie. Natomiast e, sytuacja jest taka, że mm, bot nas będzie ubliżał, będzie tam nawet może, o ile nie dochodzi do rękoczynów, bo w sytuacji rękoczynów, jeżeli bot będzie nas chciał uszkodzić, to nie jest tak, że mm, oddaj mu tam, wiecie, policzek, pyk, botowi tak samo policzek, nie, ale chodzi o to, że my z zasady nie krzywdzimy. Jako ludzie mamy mm, blokadę po prostu umysłową. Ktoś powie, no ale na czym to może polegać? To polega to też na tym, że właśnie na przykład nie jesteśmy skorzy do zemsty. To też jest powiązane może z, właśnie z religią, ale jest to ciekawa sytuacja, że nie życzę tego nikomu, ale na przykład ja osobiście miałem osobiście możliwość zemsty, autentycznie, dla człowieka, który mnie no, kiedyś tam napadli i tak dalej, no dobra, pobili, nieistotne. I mogłem się na nim zemścić, powiem wam szczerze, spotkałem go yy, i to prawnie, nie to, że mógłbym go oddać mu pięknym, bo mogłem odpłacić mu pięknym za podobne, a tego nie zrobiłem. Po prostu nie zrobiłem, odpuściłem sobie. I to nie w jakiejś formie takiej, wiecie, mm, złamania prawa, tylko po prostu yy, odpuściłem i tyle. Uznałem, że nie ma, nie ma to sensu. <laughs> To jest, to jest ciekawa sytuacja i tutaj i dlatego, dlatego czasami mamy takie sytuacje, że gdzieś tam, no przypuśćmy, taki to sprawa rodzinna, no ale żeby nie było wtedy, tak jak e, wspomniałem e, o botach, e, ze szprycowaniem, że przychodzi kobitka i wiecie, ale to teraz zrobimy z facetem, że na przykład, a to będzie troszeczkę źle wyglądało, no bo fizycznie, <laughs> jeżeli to mówimy odwrotnie, yy, czyli facet, no ale dobra, facetka bije faceta, facet jest człowiekiem, facetka botem, no przyjmij, no tak, no dobra, niech będzie, już znowu zaczynamy to samo. I taki mameja, co nie? Czasami to nie jest wcale mameja, to jest po prostu człowiek. On nie może oddać, fizycznie nie może oddać, bo ma tą blokadę umysłową. No chyba, żeby go zaatakowała siekierą, no to on wtedy się musi bronić, nawet używając podobnego narzędzia do obrony.
Stosow- stosownego narzędzia do ataku, jeżeli zdąży po prostu. Tak, to tak bym ujął. No to tyle, to, to by było na, na tyle. Tam jeszcze była sytuacja e, do poprzedniego filmu w kwestii... A właśnie, przypomniało mi się właśnie, to w kwestii y, teraz, że my ludzie potrafimy, y, wręcz mamy zakodowaną taką wewnętrzną podświadomość obrony własnych rodzin. Obrony, co nie? I tutaj sytuacja też tak wygląda, że jesteśmy, powiedziałem, że jesteśmy żołnierzami, ale to zupełnie o co innego mi chodziło. Ktoś powie, że mm, wszyscy rzucali się do pewnych bitew, pewnych powstań, dostawali na przykład... I teraz jak ja bym się zachował jako człowiek? Powiem wam, jestem człowiekiem, no może młodym i głupim, to bym, to bym się dostosował, ale już y, doświadczonym, przypuśćmy, na szlaku bojowym, nie wykonałbym pewnych rozkazów. Jeżeli mój dowódca, jakiś porucznik, ja jestem na przykład szeregowym, daje mi butelkę benzyny i mówi: biegnij tam sto pięćdziesiąt metrów dalej, czy tam dwieście metrów jest gniazdo karabinów maszynowych i rzuć tą butelkę benzyny w te gniazdo karabinów maszynowych. Tam są oczywiście wyszkoleni zawodowi strzelcy, <clears throat> a ty daje, dostajesz butelkę benzyny, no jeszcze was tam z pięciu chłopaków, czy tam z dziesięciu, to macie trzy butelki, trzech w ogóle z pustymi rękami tam biegnie. No to ja bym powiedział, no to ty, ty daj przykład najpierw. A jak nie, to bym od, odmówił wykonania rozkazu. Jeżeli by facet domagał się, że w takim razie sąd polowy i tak dalej, to bym go zabił. Takiego dowódcę. Jeżeli bym miał te, tylko takie możliwości, może bym dał w długą, nie wiem, jakbym, czy by mnie, mnie uratowano, czy nie, czy znaczy, czy by mnie rozstrzelali kumple i tak dalej, ale <clears throat> my ludzie na samobójcze misje nie pójdziemy. Po prostu nie pójdziemy. Jeżeli nie wiemy, po prostu jeżeli idziemy z bronią do ataku i nie, wie, nie mamy złe rozpoznanie, giniemy, ale tylko wtedy, kiedy mamy, nie, wie, nie znamy przeciwnika. Nie? Jest atak, nie wiemy, że tam jest, jest przypuśćmy, mm, <laughs> no, jak ktoś się troszeczkę wojskowością interesował, przypuszczamy, że jest tam jeden moździerz i jeden karabin, a, a ruszamy do ataku, tam się okazuje, że tam jest dziesięć karabinów i, i pięć moździerzy. Rozwalają nas w puch, ale my o tym nie wiemy. Natomiast w sytuacji tak jak naszych, nas Polaków wykorzystywali e, Angolę, wykorzystywali Amerykanie, już nie mówię, jak nas prześladowali Ruscy. E, I mówi się, że to było bohaterstwo, to nie miało nic wspólnego z bohaterstwem. To była tylko, to było tylko i wyłącznie akcja unicestwienia i dlatego do tego zmierzałem, że my potrafimy walczyć, potrafimy się bić, nawet nie mając przecież, wiecie, <laughs> jakichś szkół oficerskich, ale mamy logikę myślenia. I w akcjach samobójczych ludzie raczej udziału nie biorą, nie dotyczy to młodzieży. Tak, powiem wam, że jako młody, ambitny człowiek, jeszcze niedoszlifowany e, życiowo, tak bym to ujął, czyli wiecie, jeszcze bez życiowego doświadczenia, on na taki atak pójdzie, ale, ale to tylko i wyłącznie winą jest te, wtedy ten jego dowódca. No i to tyle by było właśnie, w tak, ten odnośnik mój do te, tej sprawy takiej wojskowej. Także, także to jest minus ludzi, minus ludzi, że my, jeżeli nam, no właśnie, jeżeli chcemy, a ja ci dołożę na przykład, czy w rodzinie, czy, czy wśród znajomych botowi, to to jesteś botem po prostu. Trzeba się do tego <laughs> przyznać. Natomiast jeżeli wkurza cię bot, a miałem jeszcze serię nagrać właśnie, praca u botów, to będzie ciekawy film, dobra, może coś z tego tytułu nagram. Natomiast <clears throat> no nie, nie skrzywdzimy, no. Jest, jest to w naszych mózgach zakodowane. Boty nas będą krzywdzić, mają, bez, oni tam nie mają, dla nich nie ma żadnego problemu. Nawet nie mają z tym interesu. To wam powiem jeszcze jedno i to będzie związane właśnie z pracą botów. To by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.